Wyobraź sobie, front zachodni, rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Niemiecki snajper wychyla się nad okopem, patrzy przez lunetę, a na twarzy nosi stalową maskę ochronną. Ta maska, zwana Sappenpanzer, była jedną z pierwszych prób osłony twarzy snajperów. Wykonana z hartowanej stali, z dwoma wąskimi szczelinami na oczy, czasem z dodatkowymi elementami chroniącymi policzki i nos. Często maski te miały ozdobne kolce, pod którymi kryły się bolce mocujące stalową klatkę do hełmu. Jednak jako ochrona przeciwko odłamkom i rykoszetom, nie przeciw kulom, maski miały swoje ograniczenia. Brak wentylacji, ograniczone pole widzenia, ogromny ciężar, to wszystko sprawiało, że były używane tylko w nielicznych przypadkach. Niewiele ich powstało, szacuje się, że może tylko kilkaset do tysiąca lub dwóch egzemplarzy. To mroczna i fascynująca część historii zbrojeń pierwszej wojny światowej, stalowa twarz wojny.